Czym można posłodzić herbatę i kawę? Jaki jest najzdrowszy cukier? To pytanie zadaje sobie wiele osób przychodzących na dietę. Czy cukier może być w ogóle zdrowy? Już samo ograniczenie słodkich napojów oraz słodzenie cukrem kawy czy herbaty może przyczynić się do spadku wagi, a przede wszystkim do spadku poziomu cukru we krwi. Czym zatem możemy słodzić? Jeżeli chcesz pomóc mi w rozwoju kanału, kliknij subskrybuj, a także kciuk w górę. Cukier biały, inaczej znany jako cukier rafinowany, jest to cukier bez dodatku substancji zmieniających i wzmacniających smak oraz barwników. Jego kaloryczność wynosi 4 kilokalorie w 1 gramie sacharozy. Zawiera ponad 99,5% sacharozy. Według Amerykańskiego Stowarzyszenia Kardiologii spożywanie cukru nie przynosi żadnych korzyści, a jedynie może przyczyniać się do chorób serca, zwiększenia masy ciała czy psucia się zębów. W badaniach wykazano, że cukier biały może zwiększać ryzyko depresji. Cukier brązowy nierafinowany. W tym momencie na pewno będziecie zaskoczeni. Niestety cukier brązowy przez wiele osób uważany za zdrowy cukier to nic innego jak nieoczyszczony cukier biały. Ze względu na brak oczyszczenia cukier brązowy ma tylko minimalnie mniejszą kaloryczność niż cukier biały. Cukier nierafinowany zawiera również śladowe ilości mikroskładników. Tak niskie, że praktycznie nieistotne. Czasami jako cukier brązowy sprzedawany jest cukier biały barwiony karmelem, czyli jest jeszcze gorszy. A może warto odejść od cukru i zastosować miód? Słodzenie miodem zamiast cukru jest bardzo popularne. Sam w sobie miód jest zdecydowanie lepszym wyborem niż cukier biały czy nierafinowany, ze względu na zawartość cennych substancji antyoksydacyjnych, jak również witamin i minerałów. Należy jednak pamiętać, że jego kaloryczność również jest wysoka, delikatnie tylko niższa niż sacharozy i wynosi około 3,1 do 3,2 kilokalorii w 1 gramie miodu. Ponadto szybko podnosi poziom cukru we krwi, gdyż miód ma wysoki indeks glikemiczny. Warto stosować miody wiadomego pochodzenia, gdyż często można się spotkać z fałszowaniem miodu. Moim zdaniem, jeżeli ktoś nie potrafi obejść się bez słodkiego smaku, najlepszym rozwiązaniem dla niego będą słodziki. Mają złą passę, posądza się je o rakotwórczość i ogólny negatywny wpływ na zdrowie. A mało kto wie, słodziki mogą działać prozdrowotnie. Szczególnie warto tutaj wspomnieć erytrol, ksylitol i stewię. Mają one działanie przeciwpróchnicze, przeciwzapalne, mogą zwiększać odporność przez wpływ na system immunologiczny. Ich kaloryczność wynosi od 2 kilokalorii w 1 gramie, jeżeli chodzi o ksylitol, do kaloryczności praktycznie zerowej, stevia i erytrol. Nagrałem ostatnio film o słodzikach, więc możecie kliknąć w kartę i przeniesiecie się do niego.